O hymnie o miłości świętego Pawła. I temat brzmiał Najpiękniejsza definicja miłości, no i to jest też tytuł wiersza. Tłumacząc uczniom hymn o miłości i okoliczności nawrócenia świętego Pawła, lubię opowiadać o Johnie Coltrane'ie i jego spróchniałych zębach, którymi gryzł stroik saksofonu. Całość ilustruję fragmentem żarliwej Resolution, chociaż wiem, że lekcja zamknie się pełną znudzenia kodą, że wszyscy czekamy na dzwonek, na przerwę w miłości, w zasadzie na wolno od miłości, bo to nasza ostatnia lekcja. Miłość tłumaczy wszystko, tłumaczyłem dzisiaj, zerkając z wysokości pierwszego piętra na szkolne boisko. Dwa ognie dziewcząt, młode wina w młodych bukłakach, te stosy, jakie co roku rozpala młoda jesień, gąbki mażą tablice, zostawiając w pustych klasach obłoki pyłu, za którymi nikt nie pójdzie. No, więc nauczycielski.